Obłęd, obłęd. To, co zagrałyście, to, co zrobiłyście, dziewczyny, to obłęd. Bardzo dziękujemy. Malwina, podziel się wrażeniami. Po prostu co czujecie? Jesteście w półfinale Mistrzostw Europy. Brawo.
Dziękujemy. <laughs> Tak, jesteśmy w półfinale. Tak.
To do ciebie dociera już, czy jeszcze nie? Bo widzę, że chyba nie do końca.
Nie do końca, no. Ciężko mi w ogóle powiedzieć cokolwiek o tym meczu, bo chyba grałyśmy jakby cztery różne mecze. Grałyśmy bardzo dobrze, Niemki grały bardzo dobrze, my grałyśmy źle, one też grały źle.
Falowanie i spadanie, powiedział Piotr Dębowski w studio.
Strasznie dużo tam było emocji ogromnych. Myślę, że <laughs> ten czwarty set, który tam gdzieś nam uciekł na własne życzenie, naprawdę. I nie musiałyśmy tego piątego seta grać, bo gdzieś tam to wszystko było pod kontrolą, ale gdzieś tam to jednak ta stawka tego bycia w tej czwórce na Mistrzostwach Europy była tak ogromna, że gdzieś no nogi tam się troszeczkę trzęsły i było bardzo tam dużo emocji. Ja się cieszę, że tego piątego seta wyciągnęłyśmy, bo mogło być naprawdę różnie. Niemki zaczęły grać lepiej zdecydowanie i mógłby być problem.
Wspomniałaś o czwartym secie, więc ja pytam, jak twój łokieć, bo to od tego momentu ta gra się tam troszeczkę posypała.
No nie, no nie <laughs> teraz będzie, że przez mój łokieć. Nie, nie, nie. Łokieć w porządku to lewa ręka, więc spoko, więc to nie bierze udziału w ataku, gorzej jakby był prawy, tam nic takiego się nie stało. Dostałam po prostu tak w nerw niefajnie, się zderzyłam z Magdą, no ale to okej.
To my mówimy uff, a teraz z Turcją w Turcji. Jak ci się to podoba?
No mi się bardzo podoba, będzie dużo kibiców.
Będzie zupełnie inna atmosfera niż tutaj w łódzkiej arenie, gdzie mogłyście liczyć na wsparcie biało-czerwonych.
No wiadomo, że będzie inaczej, ale no szkoda, szkoda, że stąd wyjeżdżamy. Myślę, że ludzie i wszyscy kibice naprawdę niesamowicie. No, też graliśmy ten mecz dla nich przede wszystkim też, bo super atmosfera i naprawdę coś pięknego. No w Turcji będzie zupełnie inaczej. No, będzie na pewno cholernie ciężki mecz, ale to jest półfinał, no kurczę, to naprawdę myślę, że tutaj kibice nam nie mogą nam przeszkodzić.
Ja na początku powiedziałam o tym meczu obłęd, bo to cisnęło mi się na usta. A tobie po tym meczu co się ciśnie?
Sama nie wiem, jakbym miała powiedzieć to dopiero po 22, a jest po 22, ale i tak nie mogę <laughs> powiedzieć. Tak, więc tak, wypikacie to chyba na żywo, więc nie wypikamy.
Musiałabym wypikać to.
Więc generalnie się wszyscy domyślą, co chcę powiedzieć. <laughs>
Dobrej nocy, dziękujemy. Powodzenia w Turcji. Malwina Smarzek-Godek, my wracamy już do studia.